Szukasz czegoś więcej niż militarne zabawy i A S G? Pragniesz rozwijać swoje umiejętności bojowe razem z grupą ludzi o profesjonalnym podejściu do sprawy? Chcesz sprawdzić się w sytuacjach na pograniczu twoich możliwości? Jeśli mieszkasz w Łodzi lub jej okolicach, masz na to teraz szansę. Poszukujemy osób o dojrzałym podejściu, ambitnych zamiarach i głodnej wspólnej przygody i samorozwoju. Możliwe, że poszukujemy właśnie Ciebie. Przyłącz się do nas już teraz. Rozpocznij okres rekrutacji i zacznij spełniać się razem z nami. Zacznij od złożenia aplikacji w zakładce Rekrutacja na stronie w w w kropka kruk pabianice kropka p l. Odezwiemy się do Ciebie, weźmiesz udział w selekcji, a jeśli spiszesz się, przyłączysz się do Kruka jako jeden z nas. Nie zwlekaj, czas leci, a my czekamy na Twoje zgłoszenie. Jeśli tak jak my, chcesz wiązać swoją przyszłość, pasję i wolny czas z rozwojem swoich umiejętności bojowych, nie ma co zwlekać. Do zobaczenia, liczymy na Ciebie.